Ej, bez kitu, ale przypomnę, jak się na tych... Zrobi 6 okrążeń na tych oponach, a potem się wyjdzie do top 10, nie?
No i co? Będzie padać czy nie będzie? Zobaczmy.
A czy się startuje na oponach kwalifikacji, czy jak to
będzie padać,
Nie.
No nie?
Nie, tu się nie startuje na oponach z kwalifikacji.
Aha, tak.
Masz osobno Opony z kwali, opony na wyścig.
Dobra, W sumie co mi to za różnica, jak i tak 21.
Ej, pada, pada, pada! Nie!
Ale wyścig sobie.
Ale wyścig suchy jest, dobra, nie, to setup na sucho. Ej, to można wyjeżdżać, bo mamy dwa, mamy te.
Ej, ale za 15 minut będzie, za 15 minut przestanie.
A no widzisz. A no tak.
Tak?
To nawet nie ma co wyjeżdżać. Jak za 15 minut
Znaczy ja bym się rozgrzać, ja wyjadę, żeby się rozgrzać po prostu.
nikogo nie ma.
Tak samo.
Ej, dobra, ale dobra, setup na sucho.
W sumie wyjazdowe, dobra.
Setup na sucho.
Na wyjazdowe.
Nie.
Nie, to jest z góry narzucone.
Oj, chuj.
Okej, To jest ciekawe.
Nie zarządza.
To jest ciekawe w ogóle.
Drugi spin.
A Arte w ogóle.
Pewnie na TT jest tylko szybki, a w tempie wyścigowym już wymianka.
A, to jest miękiszon.
Lewy w drugim sektorze. Tam to już w ogóle nic nie widać.
Dobra, wyjeżdżam.
Dobrze, DeMiaNN.
To pole position?
Na razie. Puchar. Zjechał do boksu chyba.
Ej, ale zepsułem ostatni zakręt.
Ej, dobra, będę chyba mieć pole position.
no
Bo chyba zjechał do boksu.
P19. P19.
Ja mam dziesiąte.
Ej, dobra, chyba mam pole mam chyba pole position.
Siódmy, Boże.
Dobra, Na pewno, kurwa, bo ja nie chcę się
Ja mam dziesiąte.
19.
cieszyć, ja nie chcę się przedwcześnie cieszyć.
Ej, ale Tak mi kurde to okrążenie nie wyszło, jak tylko mogło nie wyjść.
Chociaż tutaj pole position, miał być na Abu Dhabi, ale
Wszystko, co mogłem zepsuć, zepsułem, nie?
A Kamul coś jedzie jeszcze?
Nie wiem.
Kamul jedzie?
Ja szczerze? Ja to realnie mogłem nawet top 10 wyciągnąć, nie?
Dobra. Jest pole position, 4 punkty do generalki. Easy.
Nice.
O, ale puchar zaspał.
Ale poszedł Marceli, Jezu.
Spin, mój spin.
I ma 6 sekund.
Jest, kurwa, dobrze!
Ty i tak będziesz przede mną.
Pierwsza wygrana.
Jest wygrana? Vamos.
Sorry.
A to już koniec wyścigu.
Dobra, dobra.
Tak jest! Od startu do mety, no prawie na pierwszym miejscu. Ale Bajcep się w ogóle wyjebał,
Dobra, Dubi ci nie wyprzedził.
Dobra, jest podium.
Bajcep się wyjebał.
Mówiliśmy o tym, że się
Jest trzecie miejsce.
Punkty, punkty, P8 będzie, ja wierzę w to. Ale Dubi start ma.
Puchar znowu zepsuł. Co tu się dzieje?
Wall mi się tam wcisnął Campos jakiś.
Chopin, odsuń się.
Sorry, jak tam kogoś wywiozą, ale no nie miałem w ogóle możliwości skrętu, nie?
Chopin, kurwa. Ślepy.
Nie, no 17.
Bo tam też potem wewnętrzny.
Ja 19.
Biceps dwóch w dupę wjechał Dunsiorowi. Ktoś mi też w dupę wjechał.
Łe. O, kto mnie...
O.
No, Jezu, halo.
Biceps bez skrzydła, biceps nie ma skrzydła.
Jest w ogóle. Dobra,
Chopin co się pcha.
Smooth, uważaj.
P12.
To się kurwa dzieje, ja pierdolę, jak
Co tu się dzieje?
Ej, biceps przede mną, nie?
Biceps nie ma skrzydła, uważaj.
Biceps nie ma skrzydła.
Wiem, a on będzie pitował chyba, nie?
Tak.
No tak to wygląda, jakby chciał pitować.
Dobra, Nelfis wzięty.
Ale jak patrzę, jak mocno stawka jest za mną, to nie ma szans, że dowiozę tych P9. A on się wycofał.
Bajce wycofał się. <laughs>
Psycha siadła mu. Typowo, typowy biceps.
No w sumie w takim sprinterskim tylko na SC mógł już liczyć, nie?
Typowy biceps, psycha mu siadła.
Ja bym jechał dalej, tak czy siak.
Też bym jechał, nie? Ale już nawet do samej satysfakcji, że tam jeszcze kogoś podgonię czy wyprzedzę. Ło, ale strzała dostałem od kogoś. Ej, ty tam tym kampusem nie walnąłeś, czy nie?
Leciutko, bo bardzo szybko hamowałeś.
No, bo właśnie tak poczułem, że mi tak tył ucieka, nie?
Trzy duchy są.
Nie, nikt mnie nie rozwali, wiesz. Ten bolid mnie rozwali.
Ty tam się rozwaliłeś?
O, ale...
Top 9.
Z kim się tam bijecie z przodu?
WWT i Campos.
No dobra, dobra, dobra. To jest Luke?
Nie. On jedzie przed nami.
Luke jedzie tu.
Ty?
Bo ja jestem za długim.
O!
<laughs> Polecieli.
SC?
Gdzie jest? Gdzie jest?
No gdzie ma, czemu SC nie ma, no kurwa. Weźcie się, rozpierdolcie wszyscy najlepiej, kurwa. <laughs> Nie no, nie wiem. Chuj z tych wyścigów.
No po co? No
A tam kolejka może was dogoni.
on był poza torem, nie?
Kurwa, chicken, jesteśmy w tym samym zespole. Puściłbyś mnie, kurwa, jestem szybszy.
Weź mu pomrugaj światłami.
Ło. Aha, dobra, to okej, nieważne.
Pomrugaj światłami.
Wirtuos.
Nie no.
Myślałem, że tak z przede mną poleciał, nie? Już. O, P8, P8. <laughs>
No znowu poleciałem tak, kurwa, przy tym hamowaniu. Ja pierdolę. Policja jest
Kurwa, chicken jak blokuje mnie, ja pierdolę.
Dubi mnie w ogóle, chcąc wyprzedzić poza torem, mnie walnął.
Drugie strzelonko. Ale głupio teraz pojechałem.
A tam.
Ale nienawidzę tego toru, kurwa.
No, <laughs> nie, no niebieska flaga jeszcze.
Mimo że fajnie się robi na nie kwale, to kurwa. Dojazdy jest tak z pizdy. O, o! Safety car, proszę. Jest!
Safety.
Jest.
Jest!
Kurwa!
Co robić? Co robić? Zjeżdżać czy co?
Ja zjeżdżam. Na super.
Kurwa, ty pany, zjeżdżać po
Ja nie, ja zostaję, ja tu będę próbował.
Ja zostaję.
Ej, ale tu super stopy są zużyte, nie?
Ale wykorzystane są.
I tak.
To chuj, nie, nie zjeżdżać.
Tak, wykorzystane. Ja nie zjeżdżam, bo może ktoś
Wykorzystane są, bo będziesz mieć 20...
Zjeżdżajcie, zjeżdżajcie!
zjedzie?
Nie. 20-okrążeniowe będzie.
Opłaca się!
Będziesz mieć 20-okrążeniowe.
Opłaca się, zjeżdżajcie!
One ci nie wytrzymają do mety.
No ja mam się opłacać.
Nie wytrzymają ci do mety.
Zjeżdżajcie, zjeżdżajcie! Opłaca się bardzo. Nowiutkie, nowiutkie są.
Nikt nie zjeżdża chyba.
On po prostu punkty chce.
Ej, ja liczyłem, że ktoś jednak zjedzie, nie?
Ja zjeżdżam, bo mam rozjebane skrzydło, więc.
Bo wtedy będę mógł 8 po prostu gonić.
Nikt nie zjeżdża. Ej, dobrze, dobre dla mnie. Bo teraz pojeździmy trochę za safety carem, to... A ja jestem pierwszy znowu, więc...
Ja właśnie liczyłem, że się znajdzie ktoś, kto zjedzie.
Ja.
Lubisz
Kurde.
Dusior ma skrzydło rozwalone i chłop nie zjeżdża.
jechał.
Ej, nie rozwaliłem skrzydła.
No ja chyba rozpadnę przez SC.
Ty mi SC tepło do tyłu, jak się zesrałem, kurwa. Prawie w safety cara wjechałem, kurwa.
Nie no.
Ej, no ja przez TS sporo spadnę, nie? No dobra.
Jeszcze spin pod safety carem, nie?
No
Hello.
17.
teraz to zjeżdżaj może.
Nic się nie stało.
No nie, nie mam uszkodzeń.
Ej, ja muszę...
Jezu, jakie mi dało opony w ogóle? Czemu takie zużyte?
No właśnie mówię, kurwa, że o zużyte opony ci dadzą z kwali albo z wyścigu.
Ja 50% na te opony.
Ile? To dali ci te z wyścigu poprzedniego.
50%! Da! Ja dupce, za gówno jebane.
To masz napisane, że masz zużyte.
Ale kurwa, ja miałem dwie bary.
No dali ci te z wyścigu, a nie te z kwali.
Dobra, to ja biorę kurwa to <laughs> jeszcze raz. Ja się mnie hamuje przez ten safety car, kurwa, chuje jebane.
Oszukują uczciwego papika.
Tak.
Ale długo trzymasz ten SC, nie?
Trzymaj, trzymaj, byku.
Już jedziemy.
Ale dobry, dobry restart zrobiłeś, szanuję.
Dobra, może raz dogonię przez ten
Ale ja tracę.
kap.
Oj, ale będzie diving do
Kurwa, broń się, chicken, broń się!
trójki.
O nie, Dubi dive.
Dobrze, chicken.
Co tak bezpiecznie pojechał? Lol.
Do boksu i wycofaj się z sesji.
Znaczy no opuść sesję najpierw, nie? Później widzę.
Minę tu siedzi, nie?
Oj chuj, ale przestrzeliłem.
Znaczy ja cię zabiłem, ale Dubi mi tak wjechał, że ja nie wiem, co zrobić już.
Dobra, będzie po 8.
Nice, byczku.
A mogłem być koło obok Smootha. A.
Jest druga wygrana! Uhu! Dobrze! W i to...
8, 8.
Trójkę jeszcze, dobra.
Tylko pizdy jeden na płodzie.
Jest dobrze. Jest punkcik.
I chicken trzeci! High-tech kuźwa, dobrze!
Ej, 50 kurde straciłem do P7, nie?
Woo!
Ojej.
Jeszcze Rynycha wyprzedzić.
O kur... ale zajebiste wyścigi.
A, dobra, jest punkcik, jest punkcik.
Ty, ej, mi się lepiej, o wiele fajniej jeździ to niż F1, naprawdę, mi się o wiele fajniej to jeździ.
Wow. Przegrzałem się, że będzie punkcik, nie?
Podium.
Nie, i jego obróciło pod koniec jeszcze.
Szansy był w ogóle, czy coś takiego.
Ty, bo oni tam w ogóle siedzieli na tym u góry kanale. To tam musiało się nieźle dziać.
No.
No.
No dobrze.
Nie no, porażka.
Dobrze, ile mamy? 44 punkty.
Dobra, jeden.
<laughs> Po jednym mamy.
A chicken ile ma? Chicken ma... O, 14.
Może w następnych wyścigach coś się uda.